Siemanko, pokażę wam dzisiaj grę propilkki dwa. Gra wędkarska, w której możemy się zmierzyć ze znajomymi albo sami połowić ryby, jak kto woli. Pokażę to na shortcupie w trybie pojedynczym. Skąd będę kontynuować moją grę, bo trzydzieści minut trwa, ale ja chyba nie będę wam całego pokazywał. Pokażę wam to na jeziorze Mary. Tutaj widzicie, w ciągu trzydziestu minut złapałem pięć kilo. Aha. Aha. Okej. Okej. To coś zrypałem. Aha, dobra, okej. Aha, dobra. Nie mogę na Mary. No to zostało mi czwarte jeziorko, to. Zobaczymy, co na tym będzie. Nie grałem na tym jeszcze. Albo mi się wydawało, że będzie dodatnia temperatura. Nie, dobra. To coś mi się uzmuciło. Pokażę wam mm, prawdopodobnie dobrą miejscówkę, bo jeszcze na tej mapie nie grałem, ale prawda jest taka, że gdzie idą dwa ludki na pojedynczym, tam będą ryby. Taka jest prawda, co za mapa w ogóle. Aha, jeziorko. To czemu oni idą na płytką wodę? Hm. To jest dobre pytanie. Ale okej. Skoro oni idą tu, to my siadamy między nimi. Bo będziemy mieć największe prawdopodobieństwo złapania czegoś. Ale na tym kapie to i tak w sumie i, i tak zawsze wygrywasz. Bo zawsze tobie biorą ryba, nie im. Znaczy im też, ale tobie największej ilości, bo po trzydzieści ryb wyciąga w pół godziny. Dobra, od razu zmieniamy wędkę na, na najdelikatniejszą, żeby najmniejsze brania widać było. No i lecimy. Zobaczymy coś w przeręblu. O! Myślałem, że branko już. Ale nie. Zobaczymy. Potrząsiemy trochę, może coś podejdzie. Hmm. Coś słabą miejscówkę wybrali. Ktoś na środku siedzi. Ten tu siedzi na środku. Tamten dobrą miejscówkę wybrał. No ci to jakąś taką lipną. Ale jeszcze będzie opcja, jak stąd pójdą, to przesiądziemy się na ich miejscówkę. I zobaczymy. Na szczupaka nie wiem, czy warto polować, bo ja ani razu jeszcze go nie złapałem. Więc nie jestem pewien. No, come on. Siedzą zawzięcie, kurde, jakby mi coś brało.
Kurde, no nic. Pierwszy raz się tak zdarza. Dobra. Zrobimy to w ten sposób, że improwizorka. Rzucimy się... O, no tak. No to nie dziwne, że nic nie bierze. To jeszcze raz spróbujmy. Bez robaka to my nic nie złapiemy. Dobra. O, jest branko. Jest rybka. Okonek? Okonek. sześćdziesiąt sześć gram. No, malutki. Jeszcze raz. Ogólnie trzeba szukać półek skalnych, bo tam lubią okonki siedzieć, szczupaki i sandacze. No, ten już ładniejszy, osiemdziesiąt dwa. Bez robaka? Z robaka. A, spróbujemy. Mm, tam najczęściej jakieś ładne sztuki siedzą, albo przy właśnie... O, przypadkowa ryba. trzydzieści pięć gram, to już jest niczego sobie, nie? Wielka ryba. Dobra. Mm. Zobaczmy. Lecimy dalej. Mm. O, cisza. I branko. I mamy rybkę. Dobra. O, jeszcze ładniejszy okonek, sto pięć gram. I to wszystko zależy od tego, gdzie traficie, na jakie miejsce. Bo tutaj na singlu jest tak zrobione, że po prostu oni wiedzą, gdzie są ryby. Ty idziesz za nim, masz ryby, a na multiplayerze tak nie będzie. Po prostu musisz sam wyczaić dobrą miejscówkę, gdzie mogą być ryby. I to jest naprawdę czasem bardzo trudne i czasem po prostu idę i wracam na start z pustymi rękoma. Znaczy no, pustym kijem. No i cisza. O, jest rybka. Dobra. Widzicie, same okonki. Sześć okonków. Największy sto pięć gram. No, oj, wróć. Wróć, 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 wróć. Moim zdaniem to jest najlepszy zestaw, bo widać najmniejsze brania nawet. Jeśli brania są bardzo delikatne, ledwo widoczne. O, akurat wam tego teraz nie pokażę. O, dobra. Zaraz wam to pokażę. Jak mi się uda, nic nie będzie brało. Mm. Dobra, zerwę na chwilę. Dobra, spierdzieliłem, bo nie ten klawisz nacisnąłem oczywiście, ale przysiadłem się w miejscu, gdzie nasz kochany N P C sami łowił. I zobaczymy, czy on miał szansę tu wyciągnąć jakąś większą rybkę, czy jednak jest to samo co u mnie, bo jest trochę płycej. Zaraz się okaże. Na razie... O, o, coś jest.
Dobra, siedzi. Ale widzę, że takie same małe pyrtki jak moje, a nawet mniejsze. Więc w sumie moja miejscówka była lepiej zlokalizowana, w lepszym miejscu. Lepiej wyczaiłem rybki. I mam następną rybkę. O, ta może być troszkę większa. No, też. No czterdzieści trzy. Ale widzicie, no siedzisz sobie, tylko klikasz, oj, wróć. Klikasz myszką i proszę. A, a właśnie, a propos. Tu są szuwary. A spróbujemy, wiecie? Może pi razy drzwi nam się uda szczupaka wyciągnąć. Tylko to będzie chyba za płytko. No, to będzie bardzo płytko. Zaraz zobaczymy. Ale no, spróbujmy. Może pi razy drzwi nam się uda. Zmiana wędki oczywiście na okonka. Spróbujmy najpierw na okonka. Oczywiście nie znaczy, że tu są te okonki, że go złapiemy w tym momencie, tak? Bo to raczej jest na większe okonki. To nie zmienia zdania, że powinny tu być. I powinien brać. No ale widzę, że cisza jest. Czyli prawdopodobnie tu nic nie złapiemy. Dobra. Nie ma sensu tu sterczeć. A gdzie oni w ogóle poszli wszyscy? Aha, oni tu są. Dobra, przejdźmy do nich na środek. Bo tu może coś większego będzie się działo. Czekajcie chwilę. Dobra, doszliśmy. A ja musiałem trochę ogarnąć swoje choróbsko. Ja mam taki kamuflaż akurat fajny, bo podpatrzyłem od jednego Polaka, z którym gram. Więc sobie wziąłem też ten kamuflaż. Znaczy kombinezon w odcieniach kamuflażu. Dobra, to powinno siedzieć większe ryby, mam nadzieję. Hmm. Come on. No i jest. Może nie większa, ale no mała taka pyrtka, sześćdziesiąt jeden. Ale lepsze jest to niż siedzenie i nic nie łowienie w końcu, nie? Jeden siedzi tu, tu kurczę głębiej. Dobrą miejscówkę ma też. Czy po prawo ode mnie? Dole trochę. No, come on rybki. Dobra, branie. To przeweźmiemy. Dobra, branko jest i mamy rybkę. Może być większa troszeczkę. No, troszeczkę większa. osiemdziesiąt cztery już. Mogliby, kurczę, zrobić takie coś, że pokazują sum, nie wiem, jakąś najmniejszą, największą wagę ryby. Następna rybka jest. Dobra, i widzicie, no same okonie biorą, nic innego nie biorą. Dobra, zmienimy tego flaka. Misiu. Dobra. I ciach.
Tak więc przez multi to jest bardzo fajna gra, jeśli chcemy z kimś pograć. Bardzo fajnie to można rywalizować ze sobą. Nawet w kilka osób. Można swój serwer założyć, ale jeszcze nie, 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 nie wiem do końca jak. Bo kurczę, próbowałem, ale coś, coś nie chce się łączyć. Ale można, można jak najbardziej zakładać swoje serwery i grać ze znajomymi. To jest moim zdaniem dużym plusem tej gry. No i zażarło robaka. A nie, nie zażarło. Kurczę, takie delikatne te brania są. No, przecież zaciąłem. Delikatne, spokojne ruchy robimy, co nie zawsze znaczy, że nam się... Dobra, muszę na chwilę ze dwóch. Dobra. Y... Mm, nic tu nie bierze niestety, zobaczmy. Dobra, poszli sobie, to możemy sprawdzić tą głębszą dziurkę. Yy, no jeszcze nie mam robalka, no tak. Kurczę, on tu siedzi nadal. Nie, to była chyba ta dziurka. Albo ja nie wiem. To jest tu. Kurde. No tak, to jest tu. Tu jest głębiej. Rzucimy sobie na ochotkę. No jest głębiej faktycznie. Niedużo, bo niedużo, ale ta głębokość jednak może dużo nam sprawić radości, wyciągając jakąś ładną sztukę. Mm. Pierwszy rzut i od razu branko mamy, tylko że wyrąbałem. Dobra, siedzi. Siedzi nasz kompan. Zobaczmy. Okonek. siedemdziesiąt sześć gram, kurczę. Nie wiem, no nie wiem, kurczę. Nie wiem, od czego zależy to wyciągnięcie dużej ryby. Naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia zielonego. Dwóch siedzi tam przy samym brzegu. Nie wiem, czy to jest opłacalne. No, chyba branie było. Dobra, są brania. Niekiedy rzadkie, bo rzadkie zazwyczaj trzeba poczekać ten pierwszy, ten na drugi zacinać, bo jest większa szansa na to, że załatwimy. Już wiele razy miałem tak, że pierwszym razem kiwnęło się. Ja zacinam i lipa, nie mamy robaka. A za drugim zazwyczaj za każdym razem udało mi się wyciągnąć. Tak, jeszcze w następnym odcinku może pokażę wam polowanie na miętusy, bo to może być fajne. Dobra, mamy branko i mamy rybkę.
Ładny okonek. Może, może no nie taki ładny. Tak, ja mówiłem o miętusach. Pokażę wam mniej więcej miejscówkę na jednej z mapy i mm, sposób łapania miętusa. Bo w sumie on jest łatwy i nie powinien sprawić nikomu większego problemu. Ale no pokażę. Tam jedna osoba już robiła ten filmik. To nie zaszkodzi drugi raz to zrobić. No, rybka, rybka, rybka. No i chyba zeżarło. Dobra, jest. Same okonie. Dobra. Zmieniamy na czerwoną pinkę. Naciągamy i rzucamy. Zobaczymy, może złapiemy jakąś tu z białorybu. O, jest. Ale pewnie okoń. Niestety. Nic nie chcę brać. Kurczę, no siedemnaście okoni. Kurde, no chciałem coś większego złapać i wam pokazać, ale nie da się. Za słabe jeziorko na to chyba. Tutaj głęboko to nie jest zbytnio. Ja siedzę, siedzę na prawie na półce skały. Znaczy na spadku. Nie na półce. Widzicie, no. Zmiana przynęty i cisza. Nie wiem. Hmm. Dobra. Zmieńmy miejscówkę. Pójdziemy na to drugie, drugą wysepkę wyżej. Znaczy wysepka. Zapadlisko. No jest gdzieś tu. Mm. No dokładnie. Wiercimy. Klap. Mm, zmieńmy robaka na ochotkę. I chlop.
O, proszę bardzo, pierwszy rzut od razu ryba. Hmm. Szlak. Fish got away. Hmm. Mamy drugą. Okonia oczywiście, no. dziewiętnaście gram, bardzo duży. Dobra. Jeszcze raz. Widzicie, trzeba mniej więcej trafić miejscówkę. No, gracze, którzy dłużej grają, wiadomo, że z nimi nie wygracie. Oni zawsze będą pierwsi. Mamy branko i mamy rybkę. Hmm. trzydziestogramowy. Przeciętniak. No ty. Mendo mała. No kurde. Brać. Brać. Dobra, no ale o. No. Ogólnie chodziło o to, żeby wam pokazać mniej więcej miejscówki, więc miejscówka jest... Tu jest taka mniej więcej dobra, ale taka średnia, tutaj średnia, a na tym jeziorze najlepiej to by się tutaj na tym głębi łapało. No, ja się z wami żegnam, do następnego filmiku, pokażę jak się łapie miętusy pewnie, no i na razie.